jedenastego sierpnia mieszkańcy Chęcin tradycyjnie przywitali uczestników Marszu Szlakiem Pierwszej Kompanii Kadrowej. W tym roku był on szczególny w związku z setną rocznicą czynu niepodległościowego Legionów. Z tej okazji w Chęcinach wsadzono dąb upamiętniający te wydarzenia. Program patriotyczny zaprezentował zespół folklorystyczny Siedleczanie. Honorowy patronat nad marszem sprawowała małżonka ostatniego prezydenta na uchodźstwie Karolina Kaczorowska. W uroczystościach licznie wzięli udział mieszkańcy naszej gminy, co świadczy o wielkim szacunku i pamięci o jakże ważnych wydarzeniach z tamtych lat. Chęciny co roku pamiętają o wydarzeniach, które wielkimi literami zapisały się na kartach historii. W tym roku to wydarzenie uczczono w wyjątkowy sposób.
Tak, z racji stulecia Marszu Pierwszej Kompanii Kadrowej staraliśmy się dzisiejsze wydarzenie przeżywać w sposób szczególny i dołożyliśmy wszelkich starań, aby ta atmosfera dzisiaj była jeszcze bardziej podniosła niż zwykle. Na rynku pod urzędem dzisiaj doszły jeszcze elementy takie, które mają symbolizować i przypominać ten wielki czyn. Między innymi posadziliśmy dąb Józefa Piłsudskiego oraz kilka dni temu jedna z ulic została nazwana ulicą, aleją właściwie marszałka Józefa Piłsudskiego. Oczywiście to jest też pewnego rodzaju wyzwanie dla nas, bowiem teraz będziemy starali się dołożyć wszelkich starań, aby ta aleja wyglądała godnie i aby, myślę, że, że również poprzez tą nazwę upamiętnić ten historyczny dzień i to historyczne wydarzenie.
W czterdziestą dziewiątą rocznicę Marszu Szlakiem Pierwszej Kompanii Kadrowej i w setną rocznicę wymarszu kadrówki szóstego sierpnia z krakowskich Oleandrów blisko siedmiuset uczestników Marszu Szlakiem Pierwszej Kompanii Kadrowej ruszyło do Kielc. Tegoroczny marsz był wyjątkowy z okazji setnej rocznicy czynu niepodległościowego Legionów. Do Chęcin Piłsudczycy zawitali tradycyjnie już jedenastego sierpnia. Przed budynkiem ratusza kadrowiczów powitał burmistrz gminy miasta Chęciny Robert Jaworski. Podczas uroczystości jak zwykle kwiaty zostały złożone pod pomnikiem przy ulicy Małogoskiej w Chęcinach, a z okazji setnej rocznicy marszu nieopodal hali widowiskowo-sportowej w Chęcinach został wsadzony dąb upamiętniający to wydarzenie. Czego wyrazem jest marsz Pierwszej Kompanii Kadrowej?
Kiedy w okresie międzywojennym zastanawiano się, jak uczcić żołnierzy pierwszej Kompanii Kadrowej, przeważył pogląd, że należy tradycję pierwszej Kompanii Kadrowej kultywować i podtrzymywać poprzez formułę zawodów sportowych. W ten sposób zrodziła się dziewięćdziesiąt lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, idea marszu szlakiem kadrówki, który odbywał się w okresie międzywojennym rokrocznie, aż do trzydziestego dziewiątego roku. Był największą wówczas y, imprezą, wydarzeniem patriotycznym, w którym brała udział młodzież y, strzelecka. Do idei marszu powróciły środowiska patriotyczne w latach y, osiemdziesiątych. Teraz tegoroczny marsz jest najliczniejszy z powojennych. Maszeruje blisko sześciuset piechurów i prawie pięćdziesięciu kawalerzystów, więc jest już to ogromne wydarzenie. My nazywamy to żywym pomnikiem wznoszonym co roku Józefowi Piłsudskiemu i jego strzelcom. A to, że jest to żywy pomnik, najlepiej obrazuje fakt, że marsz jest gronem bardzo radosnych, uśmiechniętych młodych ludzi, którzy w ten sposób poprzez trud pokonania trasy z Krakowa do Kielc chcą zamanifestować przywiązanie do tradycji niepodległościowej.
No i oczywiście żywa lekcja historii dla najmłodszych.
Najmłodsi dzięki temu poznają historię roku tysiąc dziewięćset czternastego, o której w szkołach tak naprawdę niewiele mogą się dowiedzieć. A tutaj mają coś, co chyba najlepiej historii uczy, czyli swoistą wizję lokalną. Oni dotykają historii w tych miejscach, gdzie ona przed stu laty się działa. Jesteśmy w Chęcinach mniej więcej o tej samej porze, w której byli tu strzelcy w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Patrzymy na te same pejzaże, na te same mury, choćby tu Zamku Chęcińskiego, jak patrzyli oni. Wtedy inaczej zupełnie przeżywa się historię. Można ją lepiej zrozumieć. Jeżeli się ma w nogach sto sześćdziesiąt kilometrów z Krakowa do Kielc, to choć nie ma zagrożenia wojennego, tak jak było sto lat temu, to jednak dopiero czuje się wtedy wysiłek tamtych ludzi, którzy poszli z Piłsudskim bić się o niepodległość.
Na zakończenie uczestnicy marszu zostali zaproszeni na pyszną żołnierską grochówkę.